Witajcie w mojej kuchni wieczorową porą. Ile ja to już razy słyszałem? Nie wiem, nie zliczę bardzo. Nie zrobię, bo nie potrafię, bo nie mam czasu, bo to za trudne. Ja za każdym razem odpowiadam. Wystarczy chcieć. Można się tłumaczyć na różny sposób, ale to są tylko i wyłącznie wymówki. Naprawdę nie trzeba mieć wielkich, skomplikowanych sprzętów, wystarczy mieć to, co ma się w domu. No jedyną rzeczą, która jest przydatna, a nie jest kosztowna, dzisiaj jej użyję, to szynkowar. Stoi tutaj. I jutro, bo jest teraz 21:30, jutro na śniadanie będę jadł własną wędlinę, własną mielonkę zrobioną w szynkowarze. Bardzo szybko, bardzo prosto. Co ja mam na stole? Kilogram, trochę ponad kilogram, 1,1 kg łopatki wieprzowej. Takiej poprzerastanej, lekko tłustawej, ale bez przesady. Z przypraw 17 gramów razem, po połowie sól zwykła i sól peklująca. Podstawowe przyprawy. Jedna łyżeczka pieprzu i jak dacie więcej, mniej, nie ma znaczenia. Pół łyżeczki czosnku i pół łyżeczki kolendry. Tutaj tak samo nie ma znaczenia, czy dacie więcej, czy dacie mniej. Dobrze jest się trzymać mniej więcej tego, co pokazałem. <clears throat> Jedną rzecz można powiedzieć, że jest nietypowa, bo mam tutaj jeszcze, przepraszam, <clears throat> chrypa mi jakaś na gardle siedzi, wędzone jalapeno. I z tym mógłby być problem, no bo jak to uwędzić? Ale paprykę wędzoną, zwykłą paprykę wędzoną da się kupić w bardzo dużej ilości sklepów. Więc w moim przypadku jest to fanaberia. Ile? Każdą papryczkę kroiłem na dwie części przed wędzeniem. Zresztą za chwilę Wam pokażę, jak ją zrobiłem, po to, żeby już informacja była w miarę pełna. I takie dwie papryczki bardzo delikatnie, bardzo drobno posiekam i też dodam. Naprawdę bardzo, bardzo mocno pachną wędzonką, intensywne.
No i mam nadzieję pikantne, bo to w końcu jalapeno. Nie wiem, jak ta pikantność się zachowa po procesie suszenia, ale jedna papryczka na kilogram mięsa powinno być wyczuwalnie. Jeżeli by to miała być papryczka ostra, wędzona, to czubata pełna łyżeczka też powinna wystarczyć. Powinno dać efekt podobny. Także co ja będę robił? Zmielę to wszystko na ósemce, dodam wszystkie składniki, wymieszam, zapakuję do szynkowara i będę parzył. Potem podam w narracji parametry. A teraz, zanim zacznę mielić, to zobaczcie, jak zrobiłem te papryczki. Jak ktoś ma możliwość, proszę bardzo, można w taki sam sposób. Jak nie, to można kupić paprykę wędzoną w sklepie. Zaczynamy. Papryczki jalapeno kroiłem na pół. Usunąłem gniazda nasienne. Można je zostawić, będzie bardziej ostro. Ułożyłem na półce i włożyłem do wędzarni. Ustawiłem 45 stopni Celsjusza i czas 3 godziny. Wędzone papryczki przeniosłem do suszarki i suszyłem je w 50 stopniach do skutku. Na koniec wyglądają tak i są bardzo aromatyczne. Drobno je kroję nożem, ale mi uciekają. Użyję moździerza. Kroję mięso na mniejsze kawałki i mielę na sitku 8 mm. Przyprawiam, mieszam i napełniam szynkowar.
Ubijam warstwami. Podgrzewam wodę w garnku do około 60 stopni i wkładam szynkowar. Utrzymuję temperaturę wody 80-85 stopni Celsjusza do czasu, aż termometr w mięsie wskaże 70 stopni. To koniec parzenia. Zdejmuję pokrywę szynkowara, by odpuścić napięcie sprężyny. Mięso wchłonie trochę otaczającej je wilgoci. Po 15 minutach studzę w zimnej wodzie i 8 godzin w lodówce. No i proszę, mamy następny dzień. Słoneczny poranek, musiałem przysłonić okno, bo bardzo mocno świeci, a ja mam gotową wędlinę domową. Czy w takiej formie, czy w innej, to naprawdę bardzo szybko można zrobić. O ile się chce. Spróbujmy.
Widać wtrącenia wędzonej papryki. No i ciekawe, ciekawe jak mi to wyszło. Jest smak wędzonki, jest aromat wędzonki, niezbyt intensywny, ale wyczuwalny. No i jest trochę pikantności papryki. To zresztą chyba słychać po moim głosie. <laughs> Ale ja jestem bardzo mało odporny, a dla mnie jest dobrze, więc ci, co lubią bardziej pikantnie, mogą dać tego znacznie, znacznie więcej. Pyszna, pyszna, bardzo fajna, smaczna mielonka z cechami wędzenia, z ostrością, mimo że zrobiona w szynkowarze. Myślę, a znam moich przyjaciół i bliskich, którzy mają dużo większą odporność, że podwojenie, potrojenie tej dawki, którą ja dałem, spokojnie można, po prostu będzie to bardziej intensywnie. Chyba że użyjecie bardziej pikantnej papryki, to będzie wtedy inna granica. Ja na razie mówię o tej granicy smaku i aromatu wędzonki w połączeniu z taką przyzwoitą pikantnością. Smaczne, bardzo fajne, troszeczkę inne niż dotychczas robiłem, a jednak zwykła, zwykła mielonka, więc jak się podobało, dajcie łapkę w górę. Zapraszam na kolejne odcinki i pamiętajcie, domowe jest proste, domowe jest smaczne i domowe jest lepsze. A teraz na koniec jeszcze jedna niespodzianka. Ostatnio rozdałem takie 4 kubeczki. Z jednej strony Nomart, z drugiej strony Browin, wspólna edycja. To było dla tych, którzy zawsze czekają na początek, na nowy film, a teraz dla tych, którzy oglądają do końca. Mam takie 4 kubki do dania. Kto pierwszy, ten lepszy. Wystarczy napisać w komentarzu: chcę kubek. Pierwsze 4 wpisy i kubki są wasze. Kto nie zdąży, będą następne edycje. Na razie, trzymajcie się, hej!
Zapraszam, wpadnijcie na zakupy do mojego sklepu. Znajdziecie tutaj takie rzeczy jak wędzarnie i generatory dymu, szynkowary, sprzęt dla winiarzy, sprzęt i surowce dla piwowarów, inne akcesoria do wyrobów domowych oraz unikatowe tematyczne koszulki i literatura dla pasjonatów. Zapraszam.